Kolejny dzień na wschodzie Maroka. Pierwsze wnioski są takie, że dużo gorszy stan dróg, dużo zniszczonych nawierzchni, dużo w remoncie, ale widać, że te remonty ciągną się chyba nie miesiącami, nie tygodniami, tylko raczej latami. Mega, mega problem z zatankowaniem wody. No totalnie nigdzie nic nie widziałem, a kończy nam się. Bardzo, bardzo słabo tutaj z infrastrukturą, jeśli chodzi o takiego typu rzeczy jak, nie wiem, kafejki, restauracyjki. No na pewno nic na takim w miarę wyższym poziomie, raczej tylko takie lokalne, więc tanio pewnie i smacznie, aczkolwiek no nie do końca może niektórym to pasować. No bo wiadomo, że jak ktoś wyjeżdża na urlop raz czy dwa razy w roku, no to liczy na jakieś tam luksusy, standardy. Ma być fajnie, a nie wiecie, tanio <laughs> i byle jak. Byle jak, jeśli chodzi o wystrój, no bo raczej smacznie jest. No ale mniejsza o tym. Duże odległości między miasteczkami, biednie, dużo biedniej niż w pozostałej części Maroka. Takie tutaj odnoszę wrażenie. Butle z gazem niebieskie lub takie, no taka dziwna, dziwna zieleń. Taką miałem na samym początku, a nawet teraz zaczyna się zmieniać, wpadać w taki jakiś turkus. No taki naprawdę dziwne, dziwne te butle są. No to tyle, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia. My jedziemy, chcemy przejechać jeszcze jakieś 150 km dziś, zrobić zakupy, zmienić butle. Właśnie, o ile nam się uda, mamy czerwoną. Mamy jeszcze niebieską, natomiast niebieska jest prawie pełna, więc trzeba ją będzie po prostu podłączyć, jak czerwona się skończy i wtedy będziemy szukać. Tak szybko licząc, to około 400 km, może 350. Przez taki okres nie było po prostu kranika z wodą żadnego, a jadę i rozglądam się naprawdę, bo no chciałem już dużo, dużo wcześniej zatankować. Myślałem też, że paliwo staniało coś, ale to chyba tylko tamta jedna stacja miała po 11,80, tu już widzę drogo. No i brak tutaj takich normalnych markowych stacji, tylko takie wiecie, no tanie, tanie. Sieciówka, ale bardzo tania i wątpliwej jakości, z dieslem o zasiarczeniu zdaje się 50, gdzie standard przewiduje chyba 10 w Europie. Tak to wygląda.
Jeszcze dwie takie buteleczki nabiorę, bo udało mi się znaleźć kranik i będę miał 200 litrów i wszystko prawie 2 godziny takiego noszenia po piąteczce. Nie dało się tego inaczej zorganizować, ciśnienie było zbyt słabe. Tu z panami wypiłem sobie kawkę. Zjadłem po cukierku, poczęstowali. A zobaczcie, o, z takiego kranika nabierałem wodę.
Yes, yes.
Yeah. <laughs>
Allahu Akbar.
Allah Akbar, słuchajcie.
Islam, Islam, Muslim.
Dokładnie. Takie coś w podzięce za wodę z dna ziemi. Tankujemy.
Speak, speak.
Chłopaki mi pierwszy raz dopiero pomagają, jak trzeba kręcić, a tak to nie było chętnego, żeby trzymać butelkę, ale to nic.
قرب شوي عنده باش يسمع.
Najlepsze jest to, że no tuż przed finiszem, jak już kończyłem, że jeszcze dwie butelki, tak? Jeszcze jedna, będzie 200, starczy nam na jakiś czas. Natomiast gdzieś przy 150 litrach stwierdzili, że mają kran i mogliby to szybciej załatwić. Pomysłowe chłopaki, no.
Yes. تبانوا معنا نتوما في الكاميرا. دوزو في اليوتيوب. ضروري. فين هي لينا؟ لينا.
Pieski sobie biegają. Safcia.
صافي صافي. هذا الرئيس سي الصديق.
A Lena gdzie?
قول لنا شي حاجة بالشلحة.
Lena poszła. O.
والله يغني شي حاجة بالشلحة. اوا غني.
لا يا عمي حنا عطينا عمي لا لا ما عرفت غني.
قول عمي حسن
لا ما عرفت والو.
شاني زين قديم. <laughs> يلا محمد.
نقول أخي
غني هذيك ديال الوجدية.
إيه كان ولدي.
يلا صديق بالي.
عمك الحسن هو اللي، لا عمك الحسن.
هي قولها شي حاجة قليلة. أقول شي حاجة قليلة تشهر في أوروبا.
لا لا الحسن هو اللي شاف توارث.
<laughs> قول قول
ما عرفت والو. قول هذا
قول يا بيرس، قول الصديق الكاميرا.
صور، هذا صور معي هذا.
ها هو <laughs> عمي حسن قول قول.
ها سير هاي دير
ها هو شادك الفيديو.
صافي.
أغني يا صديق مع الكلب، شي أغنية على الكلب النيت. غتمشي حتى لأوروبا. والله الا هادشي غادي نشرو فسميتو، غينشر زوينة قالك الكاميرا ديال التليفون. يلا عمي صديق شي أول نيت.
ولا اللي شافي.
هاينا.
ثاني تدو انتهى.
<laughs>
هاي هاي.
Okej.
هاي.
A, Lena!
ها؟
Lena! Chodź szybko!
هاي.
Chodź, jedziemy! Jedziemy!
لينا. هاي. لينا. لينا تنتنستي.
Patrzcie. Wody to jest pełno wszędzie, praktycznie co 5 kilometrów albo i częściej są takie poletka. I oczywiście oni wodę mają, ale ja nie chcę po prostu, wiecie, chodzić, prosić. No to nie jest miłe. Nie chcę im zawracać głowy. Pewnie dla nich to bez problemu i taką wodę bym dostał. No ale no taki jestem dziwny człowiek i co ja poradzę, no? Co ja poradzę? O Jezus, Safcia, te domeczki fajne, co? Dobra, zostało 2 godziny do zachodu słońca. Myślę, że jeszcze z godzinę to spokojnie pojedziemy, tak żeby jakiś sklep zahaczyć i kupić pieczywko, żeby nie wyciągać z zamrażarki już do ogniska, tylko zjeść świeże. No i też, żeby zamrozić. Także jedziemy. A tutaj dziwna sytuacja, bo nie ma gdzie się zatrzymać na biwak. Znaczy no jest, ale wolałbym gdzieś ustać w samotności, tak żeby nie mieć gości. A tu tak co kilometr, co 500 metrów budynek, budynek, budynek. Oczywiście po lewej stronie, która mnie totalnie nie interesuje, budynków nie ma, ale tam może być błotniście, bo tam jest nizina, tutaj po prawej są jakieś tam górki, więc powinno to już przeschnąć po tych deszczach. Natomiast naprawdę, no, budynek za budynkiem, dramat. Została godzina, jestem już normalnie pełen obaw. Za 13 km dojeżdżamy już do głównej drogi, do Enki. I tam będzie chyba już tylko gorzej. No nie wiem, oby nie, zobaczymy. W każdym razie jest nieciekawie. A ja myślałem, że dziś mieliśmy taką najgorszą miejscówkę z możliwych, bo po prostu zjechałem 100 metrów czy tam 200 od asfaltu, byle gdzie, aby tylko przespać.
Okazało się, że tam mieliśmy i super zasięg, i spokój, nikt nam nie przeszkadzał. Jedyny minus to staliśmy na kamieniach, ale ja wiem, w tamtych okolicznościach, czyli w czasie deszczu, to był akurat mega, mega plus i ogromna zaleta i bezpieczeństwo. Słonko, jak widzicie, zachodzi, stąd też wspaniałe, cudowne kolory. Złota godzina. Aj. Znowu będą jazdy z poszukiwaniem. Znaczy znowu, nigdy nie było. A dziś chyba coś czuję, że będą problemy ze znalezieniem noclegu. No chyba, żebyśmy spróbowali tu prosto pojechać. A spróbuję. Zobaczymy, co tam jest.